Żyjemy w świecie, który działa w rytmie stworzonym pod męski cykl hormonalny. Codziennie, od rana do wieczora. Wydajność, kontrola, ciągłe działanie. Taki system nie przewiduje przestrzeni ani czasu na czułość, bliskość, zmienność kobiecej natury, cykl miesięczny, ciążę, połóg, macierzyństwo. Rzeczywistość samodzielnej matki nie mieści się w jego schematach. Czy to naprawdę jedyna droga? Chciałabym po prostu być ze swoimi dziećmi, nie być popychana do rezygnacji z macierzyństwa, do oddzielania się od dzieci i udawania, że wszystko jest dobrze. Pragnę wspólnego życia w bliskości. Chcę, by nasze dni mijały powoli, w naturalnym rytmie, w rytmie oddechu, bez pośpiechu, z obecnością zamiast dziesiątek meetingów, z czułością zamiast wydajności.
Ale super.
Bez drugiej osoby przy boku trudno udźwignąć wszystko naraz, a jednak dzień po dniu próbuję, z miłości i przekonania, że to ma sens. To ciągłe balansowanie między byciem przy dzieciach a zapewnieniem im dobrych warunków do życia i rozwoju.
Korek jest ładny. Nie, tutaj musimy włączyć cyk.
Już od pierwszej ciąży wiedziałam, że chcę żyć inaczej. Szukałam sposobów, by trud codzienności nie odebrał mnie córce. I po wielu latach zmagań mogę powiedzieć, że się udało. Zrozumiałam, że da się to wszystko unieść inaczej, że zamiast uciekać od rzeczywistości współczesnego świata, można z nią zatańczyć. Codzienne obowiązki uznawane za męskie nie tłumią już we mnie kobiecości. Moja intuicja i instynkt macierzyński to nie słabość, lecz ogromna moc. Obecność przy dzieciach to nie luksus, a fundament dobrego życia. Wplatam pracę między śmiech dzieci i ich sen i mimo, że to nie jest idealna harmonia i nie zawsze jest łatwo, to odnalazłam w tym lekkość i spokój ducha. Kocham to, że moje dzieci poznają świat przepełniony wolnością. Uczą się rytmu natury, słuchania siebie, rozumienia emocji. Robimy to razem, w domu, nad wodą, w lesie, przy ognisku, przy rozmowach i codziennych czynnościach. Dojrzewają w bliskości z poczuciem, że są ważne. A ja, choć często zmęczona, czuję, że wybrałam dobrze. To moja codzienna droga na szczyt, pełna wyzwań i miłości. I choć nie wiem, czy tam kiedyś dojdę, to na pewno nie przestanę próbować.